Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Na falach sportowego eteru Radia Sud rozmawiamy dzisiaj z Grzegorzem Dziubkiem, trenerem piłkarzy Victorii Skarszew, który na kilkadziesiąt godzin przed rozpoczęciem tegorocznego sezonu w czwartej lidze objął swoją drużynę. Tak naprawdę nie było okresu przygotowawczego, a trzeba było ruszyć i z meczami, i szlifować formę na całą jesień.
To znaczy, jak już obejmowałem, to już wiedziałem, że, że gramy, tak, bo, <laughs> bo trener, poprzedni trener zrezygnował i to było szybko z dnia na dzień, także yy, gdzieś tam była pomoc dla klubu, bo na początku też to było tak na kilka spotkań, żeby to wszystko się ułożyło i, i tak już zostało, ale tak naprawdę nie byliśmy przygotowani. Pierwsze dwa mecze to pokazały, że byliśmy bardzo słabo pod, pod względem kondycyjnym przygotowani do tego sezonu i, i musieliśmy to tak naprawdę nadrabiać przez pierwsze trzy tygodnie. Nie patrzyliśmy na wyniki, a patrzyliśmy tylko na to, żeby coś zrobić z zespołem, żeby ich podnieść.
Zespół ma potencjał, to pokazują niektóre mecze, niekiedy nawet przegrane, ale, ale wasza gra pokazuje, że możecie zapunktować jeszcze.
No pewnie, że tak, tylko tu potrzebna <laughs> jest trochę, trochę mądrości, trochę cwaniactwa, obycia w czwartej lidze, yy, a tego się od razu nie zrobi, tego się nie kupi nigdzie, tak? To trzeba swoje wypracować na boisku, yy, trochę dyscypliny przy, przy tym wszystkim musi być, a no, dzisiaj było z tym różnie, tak? Także yy, na pewno czas będzie pracował na naszą korzyść. Yy, musimy łapać punkty do końca sezonu, do końca rundy, żeby było co bronić na, jak to się mówi, na, na wiosnę.
No jak to organizacyjnie, finansowo wygląda po wyborach samorządowych, bo to chyba po zmianie wójta to tam największe zmiany, jeśli chodzi o strukturę tego klubu.
Tak, ale to no, oczywiście, że główną, główną postacią wcześniej był wójt gminy. Teraz, teraz jest tak, że jakiś budżet był przyznany i to nadal funkcjonuje. Czekamy też, jaki będzie nowy budżet na nowy rok, bo to też od tego uzależnione jest funkcjonowanie tego klubu. Z naszej strony robimy wszystko, żeby utrzymać zespół, żeby to jak najlepiej wyglądało, żeby gmina miała, miała czwartą ligę. Więc ja myślę, że nam się to uda, dlatego mamy fajne, no, fajni, fajni chłopcy, tak, oni chcą pracować, chcą się uczyć. No mówię, to trochę, to trochę jednak potrwa, zanim ta taktyka i ta dyscyplina będzie w tym zespole na stałe.
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.